Historia została nam napisana przez obcych, jeśli nawet nie obcych narodów, to obcych naszej cywilizacji osobników, tak? Nawet katoliccy, patriotyczni, sztandarowo patriotyczni historycy potrafią rep- reprodukować, replikować rozmaite poczciwe brednie. Myślę, że takim klinicznym przykładem będzie, będzie e, e, biografia Tadeusza Kościuszki napisana przez Feliksa Konecznego. Feliks Koneczny, taki, taki no, e, e, można powiedzieć, fantastyczny gigant, dinozaur, e, e, reakcja, kontrrewolucja, e, sprawa polska i sprawa katolicka w najczystszym wydaniu, a nawet on, a nawet on nie połapał się, <laughs> z kim ma do czynienia w osobie Tadeusza Kościuszki, któremu poświęcił księgę, która jest no, hagiografią, <laughs> jest, jest apologią tego kondotiera rewolucji światowej, którym był personalnie Tadeusz Kościuszko. Wojskowy z całą pewnością co najwyżej mierny, wódz żaden, natomiast zaciekły, dogmatyczny rewolucjonista, katolikofob, tak, Tadeusz Kościuszko. I, I nawet Feliks Koneczny tego nie spostrzega, nawet on tego nie zauważa. On, który tyle rozumie, że, że aż czasem zdaje się wszystko, tego nie rozumie. To jest przykład, który Państwu podaję. Dzisiaj tutaj nie udzielamy żadnego wyjaśnienia ostatecznego, rozwiązania, nie dajemy recepty na, na cudowne odzyskanie pełni świadomości i, i cudowny porost polskości. Nie mamy takiej maści w, tutaj w ofercie, tylko zachęcamy Państwa do tego, żeby skonfrontować się na początek z tym faktem, że naszą historię napisano przeciwko nam. W najlepszym wypadku po to, żeby nas uśpić, po to, żeby nas złudzić, po to, żeby grać raczej na sentymentach niż na, na racjonalności Polaków. I, i jest to dobra i zła wiadomość jednocześnie. Zła w tym, no, że słaba sprawa, bo Polacy zdaje im się, że są takimi specjalistami od historii. Polakom się zdaje i słusznie, że są nadprzeciętnie zainteresowani historią. I to jest fakt, że my żyjemy historią w większym stopniu niż inne narody. No ale jeśli to jest historia, która jest oderwana od rzeczywistości, no to słabo. Podam jeszcze dwa przykłady, prawda? No, no, większość Polaków inaczej by patrzyła nie tylko na dzieje, ale i na scenę współczesną, na to, co chociażby dzisiaj się dzieje w Gazie czy, czy, czy w Teheranie, Większość Polaków inaczej by na to patrzyła, gdyby polska inteligencja znała z historii jako fakt udowadnialny w sposób zadowalający z punktu widzenia warsztatu historyczno-naukowego, gdyby polska inteligencja znała, rozumiała i pojmowała całą grozę faktu, faktu praktykowania mordu rytualnego w diasporze żydowskiej. Polska inteligencja tego nie wie, bo ma to zakazane. I ten zakaz ma uwewnętrzniony, prawda? Każdy, kto by w ogóle o tym pomyślał, każdy inteligent automatycznie we własnych oczach przestaje być inteligentem. <laughs> Tak? Ponieważ dla polskiej inteligencji konstytutywną zasadą i właściwie, jak się tak dobrze zastanowić, chyba jednym jedynym dogmatem polskiej inteligencji, bo poza tym dogmatów nie ma, poza tym hulaj dusza, piekła nie ma, wszystko można, można być w, w, jednych, w jednej epoce można być marksistą, leninistą, stalinistą i pozostać polskim inteligentem. W innej epoce można być, prawda, nie wiem, uczestnikiem Kongresów Kultury Chrześcijańskiej i w ogóle, prawda, z, z, z kruchty nie wychodzić i, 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 i identyfikować się jako, jako pokolenie J P dwa. Można. I to może inteligent, czasem nawet ten sam inteligent. <laughs> Kilkadziesiąt lat wcześniej był stalinistą, mija parę dekad i jest, i, i, i jest sztandarowym katolickim inteligentem. Ja nikomu nie wytykam niczego i nikomu nie zabraniam, prawda, reasumpcji, ale jedna rzecz jest dogmatycznie niezmienna, czy po tej stronie zaciekłej komuny, czy po stronie zaciekłej antykomuny, to jest, uwaga, antyantysemityzm. O! Bez tego polskiego inteligenta nie ma. Polski inteligent musi być antyantysemitą, a kto, a kto nie realizuje, nie wyznaje tego dogmatu, ten zostaje strącony do piekła ćwierć inteligentów albo też jakiegoś ciemnego motłochu, gdzie w najniższych tam otchłaniach, w najniższych kręgach piekielnych tego piekła inteligentów, no, zajmują tam miejsca ksiądz Trzeciak na przykład, czy ksiądz Pranajtis. To w ogóle nie są inteligenci. O, zobaczcie Państwo, i gdyby tak polski inteligent wiedział, że mord rytualny jest faktem, a dajmy na to komory gazowe nie są faktem udowadnialnym w sposób zadowalający z punktu widzenia kryteriów warsztatu historyczno-naukowego, o, to by nastąpiło takie pozytywne zlasowanie mózgu. To znaczy trzeba by coś przemyśleć i trzeba by powiedzieć przynajmniej: o, O, czy to nie ciekawe, skoro z zaprzeczenia jednego faktu, a propagowania jednego faktu faktycznego i propagowania drugiego faktu kontrfaktycznego niektórzy czerpią legitymację do władzy, a nawet wszechwładzy. I dlatego historia jest ważna. Dlatego historia jest ważna. Jest ważne to, jak ją sobie opowiadamy i czy ją opowiadamy wyłącznie na poziomie sentymentów i resentymentów, czy też opowiadamy ją tak, jak, tak jak tego się oczekuje od cywilizowanego człowieka, na poziomie weryfikowania faktów i eliminowania z naszej świadomości tego, co faktem sprawdzalnym, historycznym nie jest.
Dziękujemy bardzo.